Dobra. Słuchajcie, teraz idę do mojej kosmetyczki na paznokcie, bo wiecie, ja mam kosmetyczkę. I mówię, idę na ręce, bo nie mam nic, czy na stopy, bo mam do zmiany. I na to, i na to idziesz. Także ja mam pełen full service. Moja Donia właśnie jest po pierwszym szkoleniu kosmetycznym i mówi, że dowiedziała się tak bardzo dużo rzeczy, że nawet nie wiedziała, że są trzy cleanery i one mają swoją zasadność. Dopiero się dowiedziała teraz na tym pierwszym szkoleniu dwudniowym w Bydgoszczy. Będzie ich miała jeszcze 4, po czym już będzie pełną profeską, jeśli chodzi o paznokcie, taką z papierem. A jeżeli chodzi o to, co wybrała Dominika, jaką ścieżkę nauki i edukacji, to zapraszam na Doni kanał. Donia ma kanał pod tytułem Donia <laughs> i tam Wam opowiada i z tego, co widziałam, bo dziś montowała swój pierwszy film ze szkolenia, bardzo ładnie Wam go nagrała, także możecie spędzić chwilę z Dominiką i tam dowiecie się coś więcej na pewno. Także zapraszam. Tylko moja kosmetyczka chce pożyczyć ode mnie softboxa, bo swoim nie dysponuję, muszę przyjść. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to jest softbox, to jest taka lampa na statywie. O, można regulować wysokość, ona daje bardzo fajne, rozproszone światło i do paznokci jest jak znalazł. I nasza córka pożycza sobie od nas, ale pewnie sobie kiedyś kupi, nie, Donia? Nie, mówi, że nie. Widzicie? Cześć, Igor.
Też.
<laughs> Proszę bardzo, stanowisko, zobaczcie. O, widzicie? Ona musi mieć świateł, a świateł.
Nie muszę, ale ja słabo widzę. I jestem takim upsi dupsi. Jestem w to szmaciarzem.
Milion narzędzi do segregacji.
You stare into my eyes and it makes you wonder, is she the one I'll take home?
The next day.
Dzień dobry, witam się z Wami dzisiaj bardzo serdecznie ze stacji Orlen. Wyjątkowo dzisiaj, już nie zdążyłam w domu, słuchajcie, bo musiałam zrobić bardzo dużo rzeczy przy sobie. Jadę z moją gwiazdą na inaugurację roku akademickiego. To ukłon dla tych wszystkich hejterów, którym to, że Dominika nie idzie na studia, bardzo było nie w smak. Zapraszam na film.
8, 168.
Chcesz hot doga?
Tak, biorę.
<laughs> Dobra. A Donia gdzie jest?
Szybko!
Jesteś na moim wideo.
And it makes me wonder, why is he here all alone? I love going
Jesteśmy po uroczystości. Zobaczcie, jaka jest pogoda. To są jakieś żarty chyba. Taka pogoda. Jak to, Lusia? Się bawiłaś? No, idziemy do autka, no. Co tam, Igo? Czekamy na Donię, bo wiecie, tutaj są takie... Pobiera się bilet, wiadomo. I myślałam, że można będzie przy wyjeździe zapłacić kartą, a nie, to nie, to trzeba iść do recepcji i tam u pani zapłacić w recepcji, ona szczytuje to i... Takie trochę skomplikowane, no ale Donia poleciała i wraca.
where the people surround me. Yeah, here's my best advice. Just let me stay in this vibe and never think that you owe me. Yeah, you can talk to me, boy, and you can move it up close, but that's as far as it goes. I'm not your baby. I might be up for a dance, I might be holding your hand, but that is all I can stand. I'm not your baby, no.
Jesteśmy już w Toruniu. Donia poszła załatwiać swoje sprawy. Chyba będziemy musieli coś zjeść, wiecie, bo to długo to tak się nie da. Ja co prawda na śniadanie kawałeczek chlebka sobie zjadłam, ale głodna jestem. No więc podjedziemy sobie teraz do KFC. Biegnie. Zaraz wam pokażę ją. Zanim mój telefon przewrócił, wiesz, kamerę, to ty już doszłaś. Ty za szybko biegasz.
Hi guys.
Załatwione?
Tak, legitymacja będzie pod koniec października.
Kiedy?
A muszę dostarczyć to, ten i razem z tym badaniem lekarskim muszę dostarczyć oryginał, bo pani mówi, że na razie sobie zakserowała ten skan, ale musi mieć oryginał.
Dobra. A, dobra. Wiem, o co chodzi. Wiem, o co chodzi. Dobra, jedziemy, <laughs> będziemy coś szukać do jedzenia.
Niekomfortowo.
Ona mówi, niekomfortowo wyglądam, jak wieje wiatr. Patrz, patrz. No idź, Igor. Dzieci to są fajne. Dzieci to są fajne, słuchajcie, one odchodzą z samochodu, nie zamykając samochodu i jest wszystko dobrze. W każdym razie podjechaliśmy pod Kentucky Fried Chicken, <laughs> jak to Sławomir mówi. Padło na to. Nie, Igo? Padło na to, idziemy.
Donia nie było normalnych rodziców.
<laughs> Nie było. Proszę, to jest Igora.
I ten grander, tylko podwójny jest Doni, a pojedynczy jest twój. Kolesław, no frytki i 10 hot wingsów. Takie mamy zamówienie. Smacznego, Igo.
Dziękuję.
Waniliowe ma Igo.
I'm leaving as soon as you ask for more. Yeah, you can talk to me, boy, and you can move in up close, but that's as far as it goes. I'm not your baby.
Buziaczki.
Ja nic nie będę mówić, ja po prostu wejdę, bo mnie wyciągnął Igor i Donia, no jasne, a kto ja? Słuchajcie, widzowie, oni mają takie bardzo mięciusie skarpetki i my już jedne mamy po 13,95.
To ja wezmę te.
Są w takich kolorach, o, zobaczcie. Igor jeszcze ma zielone z takim kremowym, a ja sobie wezmę czarne i bordowe. Będzie mi pasowało do lakieru, bo Donia mi świeże zrobiła, to mi będzie pasowało, co nie?
Jeszcze idę po kubki do Tak na tą zimę.
Zobaczcie, <laughs> zestaw na zimę.
Tak.
Action wyskoczyło już ze świątecznymi, bożonarodzeniowymi, słuchajcie, ozdobami, dekoracjami, kubeczkami, podstawkami, wszystkim.
Nie. To jest tam.
Wszystkim. Jak przyjdzie czas na Boże Narodzenie, to nie będzie nic.
Tak, nie. To już trzeba teraz kupować.
Tak, a tam chodzi nasza Donia.
Donia? Zestaw mój.
Słuchaj, nie ma tych kubków, co nam się podobały.
Wow!
Zestaw Igora.
Na Boże Narodzenie.
Czemu on to trzyma?
Bo on sobie to kupuje.
To jest fajne, patrz.
To jest fajne.
Tu jest jeszcze w innych kolorach albo w tych samych podstawki.
Pokaż.
Następna będzie szabrować.
Słuchaj, pojedziemy do tego, do
Z nimi tu wchodzić to nie wolno. Do czego?
Do czego?
systemu.
I gdzie jeszcze pojedziemy?
Po co?
Wiesz co, zawsze jak nie potrzebowałam segregatora takiego, to oni tu mieli.
It's getting late, but I'm only getting started.
Takie segregatory, takie segregatory.
Mają, chodź, pójdę z tobą.
And now they're playing my song. You look at me and think that she's broken.
Donia, <laughs> bo Igor mówi, że odbija świąteczna palma. Ja nie mogę z moich dzieci, naprawdę. Kupił sobie świąteczne rzecz.
Rzeczy. I to nie tylko to kupię.
No, ale bardzo ładne.
O nie, jak tu śmierdzi.
No,
Czym?
KFC.
KFC pachnie u nas, bo wiecie co, zostało mi skrzydełko i Doni jeden kotlet z burgera i wieziemy Fineczce, bo ona została w domu sama, biedna.
bo nie mogła ugryźć.
I co?
Daj to. What the hell? Widzieliście, kiedy było przejście płynne?
Psiak został sam i ona teraz będzie miała taką radochę, jak my wrócimy. A tu jeszcze pancia jej przywiozła mięsko. Fajnie będzie miała, ona będzie zadowolona z tego.
Bal może.
Co nie? Balmurzyna.
No, to jestem ja.
Jesteśmy w domu. Teraz trzeba wypakować cały samochód wszystkiego. Tu mamy paczki, torebki, dla Fineczki jedzenie i takie tam. Dońka, co to jest? Igora?
Mleko.
Patrzcie, mleko zostawił, słuchawki, kurtkę i to kto to ma porobić? Matka. Takie coś mam. <laughs> Nie ma zabierania. Jest. Widzowie, kupuję sobie raz w tygodniu kilogram cytryn i robię z tego, słuchajcie, sok i wyciskam i trzymam w lodówce. Jest to zdecydowanie taka wygodniejsza forma, później rano nie trzeba tego wyciskać. Schowam to do lodówki i cały tydzień mam na rano do wody tą cytrynkę. Zobaczcie, mam brudny palec, bo właśnie przyszłam. Mogliście zauważyć, wypiłam kawę z moją mamą i kupiłam sobie w Inter dzisiaj, jakaś szafa otwarta to jest, w Inter dzisiaj kilogram cytryn. Raz w tygodniu wyciskam sobie do buteleczki. Tak, od Was. <laughs> Ściana od Was. Wyciskam sobie je przez taką ręczną wyciskarkę, bo wiecie, raz wycisnęłam tą cytrynę w wyciskarce do owoców, tej obrotowej, wolnoobrotowej, o. I ona wyciska też pestkę i ja nie lubię tej gorzkości tej pestki, dlatego wolę ręcznie wycisnąć cytrynkę. Robię to raz w tygodniu, chowam do lodówki i później w razie herbaty z cytryną, czy właśnie do rannego zakwaszania żołądka ją stosuję. Teraz, słuchajcie, zostałam poproszona o rozpalenie w kominku pierwszy raz, bo dzieci zmarzły i generalnie jest bardzo silny wiatr na dworze, wieje jak nie wiem. Mogliście rano już zauważyć, jak zaczęłam nam nagrywać vloga na tym Orlenie, tak wiało, że ja mówię, po co w rozpuszczonych włosach jadę? Najlepiej związać sobie włosy, wtedy nie ma takiego problemu. No i już Wam pokazuję ten kominek. Dla tych wszystkich widzów, którzy chcą mieć kominek, ja Wam naprawdę życzę. Wiecie, to jest taka przyjemność właśnie w tej porze roku, kiedy to zaczynamy zbierać grzyby i to tak jeszcze nie jest czas na to, żeby w spółdzielniach zaczęli nam palić, czy mi to już nie, ale niektórzy z Was, którzy mieszkają w bloku, no to spółdzielnia tam włącza grzejniki. Zanim oni włączą te grzejniki, no to jest trochę zimno. No i wtedy taki kominek w domu jest rozwiązaniem. My też jakoś wcześniej dużo nie włączamy, zresztą ja nie uruchamiam nigdy pieca na gaz z tego względu, że ja się na tym nie znam, musi Sławomir to zrobić. No a jak dzieci zmarzły, no to o tej porze roku kominek jest po prostu super sprawą. Więc proszę bardzo, kominek odpaliłam, Dominika się cieszy, a ja Wam pokażę, kto cieszy się jeszcze bardziej.
<laughs> Ona patrzy w ten kominek, Fineczka, tak? Pani musi przystawić pufkę. Wiecie, ja jej zawsze tu podstawiam pufkę. Ona sobie tu siada i się wygrzewa. To jest piesek ciepłolubny i bardzo dużo snu potrzebuje też ten piesek. Niektórzy z Was mi piszą, co za urocza psina, co to za rasa. No to jest mini pinczer, Fineczka jest mini pinczerkiem. Tylko wiecie co, mini pinczery to są takie jak ma moja siostra, ciut mniejsze pieski. Natomiast Fineczka jest krzyżówką mini pinczera z sarenką zwykłą, ciut większym pieskiem, bo pani mówiła, że one wtedy tak nie chorują, te psiaczki, i się lepiej chowają. I to jest chyba prawda, bo Fineczka jest odporna, a Akika ciągle coś tam choruje, jakąś padaczkę ma i no jest silniejszym pieskiem zdecydowanie. Już pani przystawia pufkę, to jest jasne, oczywiście, patrzcie jak mnie prosi, już. No, co to jest? No, to jest pufka. Pufka dla Fineczki i Fineczka będzie tu się wygrzewać. Jesteś uroczym pieskiem, wiesz, Fineczko? Takich piesków jest mało uroczych. I grzecznych, bo jesteś grzecznym pieskiem. Ona tylko troszkę kurierów goni, a oprócz tego to jest super grzeczna. Tak, ty jesteś super grzeczna. O tej porze roku bardzo lubię świecić takie świeczuszki, tilauty. Akurat teraz mam jeszcze dynię, więc w dyni. Ja kupuję je w Action, one są akurat zapachowe. Żurawina, truskawka i mam jeszcze wanilia, to taki drugi mój ulubiony zapach. Ten zapalniczek również jest z Action. Słuchajcie, ja już go mam drugi rok i on się elegancko sprawdza, nic się z nim nie dzieje, nie trzeba go tam ładować ani nic. No i taka dynia urocza stoi na stole, zaraz Wam pokażę. Widzicie, dynia jest prześlicznej urody, ona zupełnie nie pasuje mi do mojego pokoju, ani jej kolor, ale tak mi się podobał ten miodowy kolor, że mówię, troszkę jednak będzie do stołu pasować, prawda? <laughs> Jak już do niczego innego, to do stołu. Tu na tą świeczuszkę, którą widzicie, dokupiłam taką opaskę. Ona też troszeczkę nawiązuje do tej dyni. No coś musiałam tu wykombinować, ale generalnie bardzo podoba mi się ten zestaw i podoba mi się ta, to jest taka, wiecie, taca, ona jest na nóżkach i ja ją kupiłam w Action, tylko ją nasmarowałam porządnie olejem, dlatego że była tak sucha i wysuszona, że aż skrzypiała. Ale bardzo fajna jest, można ją przestawić i ładnie się prezentuje na takich nóżach. Podoba mi się. No więc, aha, a propos wrzosu, słuchajcie, nieprawda, to jest nieprawda o tym wrzosie, więc zaadoptowałam go i stoi w salonie. I taki jesieniarski pokój, słuchajcie, mam. Tu mam jesieniarskiego psa.
Jej to pasuje, ten kominek. I teraz muszę jeszcze zawołać Doni i wypijemy sobie herbatkę, bo kawkę, jak widzieliście, pijałam już z mamą, bo jak przyjechałam, to mama od razu, czy tak długo i co tak długo. Wiecie, jak się człowiek wyjedzie, to zaraz dziura. <laughs> I mama przyszła od razu, to z mamą wypijam kawkę, a z Donią wypiję teraz herbatkę, obejrzymy sobie jakiś serialik. A jeszcze zapomniałam pokazać moim widzom, a w sumie to bardziej kobietom chyba. Zakupiłam sobie ostatnio na live'ie na TikToku, można, <laughs> firankę do salonu. Wiecie, jakiś czas temu, chyba w tamtym roku, bardzo podobały mi się zasłony w falbany. Tylko nie podobało mi się to, że one są tylko, no, 5 falban jest na dole. U mnie one by przypadły za kanapą, to ja mówię, po co mi takie? Powinni uszyć falbany od samego karnisza. Uszyli, już Wam pokazuję. Uszyli. Widzicie, mam białe zasłonki. Nie wiem, jak to na wideo wyjdzie, ale mam białe zasłonki. A kto tam chodzi po podwórku? A Igor jest szwagier. I te króciutkie, one są 1,60 m. Ja je sobie podwiązałam, ale można je rozpuścić, tylko że ja lubię mieć dość dużo światła w pokoju i lubię tak pół odsłonić. I taką formę wybrałam, ale one mi bardzo się podobają, są urocze. Tym uroczym akcentem, moi kochani, pożegnam się dzisiaj już z Wami. Mam nadzieję, że vlog Wam podobał się i może tak być, że to czasami jestem sama ja z dzieciakami bez Sławomira. Niektórym to pasuje, niektórym to nie odpowiada. Natomiast chciałam się podzielić z Wami dzisiejszym dniem. Także komu się podobała, zostawia łapkę w górze. Ja zapraszam również do komentowania kanału i do następnego wideo. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i cześć.
I love going out to where the music's too loud and where the people surround me. Yeah, here's my best advice. Just let me stay in this vibe and never think that you owe me. Yeah, you can talk to me, boy, and you can move it up close, but that's as far as it goes. I'm not your baby. I might be up for a dance, I might be holding your hand, but that is all I can stand. I'm not your baby, no.